Panie Kang? Chcę panu pomóc! Odwróć się. Skąd wiecie, że jestem niewinny? Zna pan Pastora Chona? Czy to też część twojego planu? To przez niego się pan tu znalazł. Co miałbym zrobić? Udawać handlarza narkotyków. Witam, witam! Po co wróciłeś do Surinamu? Żeby zarobić. Kokaina jest darem od Boga. A jedynym, który obraca tym darem w Surinamie jestem ja. Naruszyłeś warunki. Wyluzuj. Nie chcemy wojny. Naciskajmy dalej. Tego nie przewidzieliśmy. To ja tu ryzykuję życiem. Zależy mi na przetrwaniu. Jeśli nie będziesz ze mną szczery, gniew Boży zawiedzie Cię do krainy śmierci. Amen. Chcę coś potwierdzić. Czy nasze cele nadal są zbieżne?